Majstersony, już jutro zawody cross country w Siedlęcinie u nas na wiosce. Lecimy całą ekipą, chłopaczek od nas startuje, Niewadka startuje. W cholerę osób z Motowatych, w cholerę osób z okolic, z Jelonki, z wiosek, nie z wiosek, z okolic. Także widzimy się jutro, ja tylko wpadłem do piwnicy Majstersonowi Sylwkowi wziąć itemki. Zaba jutro na zawodach. Siemanko Majstersony, siemano. Zawody cross country Siedlęcin, chłopaczek poleciał na przegląd, zaraz do niego dołączymy. Baziuta tam. Zaraz właśnie będziemy na <clears throat> placyku głównym. Jest która? Dziś o 10 chyba gdzieś około. Chłopaczek ma start dopiero o 14. Niewadka tak samo. W trójkę. Żeśmy przyjechali na przyczepie z chłopakami. Ty wziąłbyś ten chwilę tak jakby ponagrywał nas? Że jakby ja będę, wiesz, z chłopaczkiem coś ten i po prostu tak jakby, wiesz, z trzeciej cały czas, dobra? Nagrywał? No, normalnie. Głównie chłopaczek, to coś tam pokminimy. Pamiętajcie, majster o subiku z dzwoneczkiem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, łapeczce, jeżeli materiał oczywiście na to zasłuży. W komentarzu, co sądzicie o nagrywkach, jak chłopakom poszło, co sądzicie o vlogasie. Ogólnie to muszę iść znowu na parking, bo chłopaczek zapomniał dowodu. Marker, ty kurwa, ty. Że tak powiem, ciśnienie wzrasta, że nie startuje. No ale wiadomo jak to jest fura ogólnie, gdzieś tam jedną nogą już robimy remont. Pierwsze otwarcie silnika w KTM 2,5 w czterosuwie. Także gdzieś tam jakaś o, dłuższa przerwa, ale filmosy na zapas nagrane, będzie git. Ty, siemo.
Siemano.
Z kim wy? Sami?
Co?
Sami? O. Jak tam chłopaczek? Sytuacja? Co ci trzeba, no? Jak tam chłopaczek przeglądzik? I ready, nie?
Klasa, weź zejdź, ja to ponaklejam od razu, idę na brzeg.
Dobra, trzymaj.
To weź kurwa plastyczek przetrzeć.
Chłopaczek! 7-7 widzę. Dobrze.
Normalnie. Ludzie odpalają, to ja też.
Pan.
Dobra, chodź ta na padok. Rudy, kiedy jakiś rewanżyk na ścianie płaczu?
Pytaj mechanika mojego.
Furę odbierzesz?
Pytaj mojego mechanika.
Coś się można dziabnąć.
No pewnie, że można. Ale wiesz, najpierw się rozjeżdżę trochę. Dopiero polecimy.
No, no. Gdzie ta druga ta jest?
Ty stąd startujesz?
Dało, to się polecę.
Zanim wystartujesz, tylko w dziurę. Wyżej trochę się ustaw.
Mój obraz.
Jeden góry. Wody?
Nie, ale kurwa,
To jest fajnie, nie, ale I co, jak?
Ej! Lej mi tą wodę na kark!
Masz to!
Otwartą na razie.
Weź mi też tak polej. Kuła. Kuła, weź mi tak polej.
Jakbyś Tour de France?
Oho.
Weź jak to wiesz, machaj to.
Jedno jedyne miejsce, gdzie nie ma trawnika, jest ziemia. I na tej ziemię się. Na to.
Ale że pół litra. Dobra. To do picia? No, my startujemy już. Powodzenia. Dziękuję bardzo.
Pamiętaj, start, dosiad do przodu i...
Chujowo, bo odcinkować.
Ładnie, jakoś widzę operatora.
Z czego ty startujesz?
Nie wiem, czy z dwójki.
Z dwój, nie?
Każdy.
Serio, chłopaczek.
Ja bym walił z jedynki, dwójka może pozwolić. Ale jedynka za krótka jest.
Zobacz, ile on miecha ma. Dwuja, chłopaczek, dwuja.
Dawaj tu starta pierdolnie.
Gdzie po tym idzie?
Oko, wystartujecie i potem już wiesz, potem już zejdzie.
Wiesz, i puści.
Zawsze. Tankującego masz, nie?
Jeszcze raz?
Tankującego.
Ja nie muszę tankować. Mi starczy, co ty. A ja tam zjeżdżam, mówię, co jest?
Jest zjazd i to bagno takie.
I, no zjazd i taka kolejna jest. Ten taka dziura jest.
Jest podjazd jeszcze. Są belki i podjazd.
No ja potem w ogóle nie jeździłem nawet, kurwa, ja tak jadę.
Ja ostatnio z klubem przez to jechałem.
Ja tak tam wjeżdżam, mówię, co jest?
Będzie? Nie ciśnie? Dobra, jeszcze ten, czekaj, jeszcze druga ta. Jeszcze guzik dopiąć. Kurwa, co tu jest odjebane, ty? Jest git, tak? Nie, dawaj. Jest okej. Dobra, idziemy, dawajcie.
No,
Idziemy już, no dawajcie. Wystartują od razu na środek tam, no. Żeby z chłopaczkiem mieć kontakt. Ogień! Który chłopaczek jest? Czwarty? Chyba ostatni. Chłopaczek!
Zajrzymy tam na dół? No. Dziękować Majstersony za oglądanie, do zobaczyska już właśnie za tydzień. Subujcie z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, jeżeli materiał oczywiście na to zasłużył. Dajcie łapeczce, komentarzu, co sądzicie o nagrywkach. Widzimy się za tydzień w filmosie właśnie drugiej części z zawodów. W piątek lecimy na kolejny klipos, tutaj macie linkacza do pierwszego, już latałem u ziomali. Dziękować za oglądanie, miłego, do zoba już za około tydzień.